Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie bardzo na moim kanale Gotuj z Ewą. Słuchajcie, w dzisiejszym dniu przychodzę do Was oto z takimi rogalikami wytrawnymi. W jaki sposób je przyrządzić we własnej kuchni i podać gościom, już dowiecie się za sekundę.
Do przygotowania tych rogalików potrzebujemy banalne, proste składniki. Myślę, że każdy nimi dysponuje w domu. Ciasto francuskie, szynka, ser, jajko do posypania czarnuszka, sezam, mak, co lubicie. I te wytrawne rogaliki będziemy piec.
Oczywiście możecie na, wa-, Wasze rogaliki nadziać czym chcecie. Od papryki przez farsze mięsne, przez słodkie, nie wiem, cynamonowe i tak dalej, ale ja dzisiaj zrobię takie na kolację. Staram się ciasto francuskie mieć w kuchni, Wam też polecam, zawsze można zrobić z tego i słodką przekąskę, i wytrawną kolację, czy rogaliki śniadaniowe, jak mama dość szybko wstanie i się zorganizuje. W każdym razie dzisiaj postawiliśmy na te nadziewane szynką i serem żółtym. Rozciągamy jedno ciasto, zupełnie nie robimy z nim nic i układamy naszą szynkę. Ja mam taką dużą, jak macie małą, no to dacie taką, jaką macie, ale ona mi tak akurat wystarcza, widzicie, aby zapełnić to ciasto. Przykrywamy żółtym serem. Odwijamy drugie ciasto i przykrywamy drugim plastrem. I przystępujemy do krojenia. Możecie sobie pokroić ciasto tak i wtedy rogaliki będą takie małe, ale my weźmiemy i będziemy mieli duże rogale. Ok, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć rogali. Rogaliki zaczynamy zwijać i układamy sobie na wcześniej przygotowaną blachę. To jest normalna z piekarnika blaszka. Nie musimy ciasno zwijać. Oj. Dobrze, że jest tłuste to ciasto, to tak się nie ten. Musimy z boku sobie zwinąć. I układamy.
Posmarujemy je roztrzepanym żółtkiem albo jajkiem. Ja zawsze roztrzepuję całe jajko. One wtedy po upieczeniu będą ładne, takie złociutkie, chrupiące. Będą się ładnie prezentować. I tak jak na początku Wam mówiłam, możemy je sypnąć. Ja akurat wybieram czarny sezam, bo go lubię, ale można też białym sezamem czy makiem posypać. Piekarnik ustawiamy na dwieście stopni. Ja mam termoobieg, będziemy piec około dwudziestu minut. I wstawiamy do piekarnika. Około dwudziestu minut i będą gotowe. Zrobimy do tego sos czosnkowy, przegłosowany. Czosnkowy wszyscy lubią najbardziej. Robię go od razu po włożeniu rogalików do piekarnika, żeby sos przeszedł czosnkiem. Jak jest tak, wiecie, zrobiony natychmiast i od razu podany, to po prostu jak trafimy na czosnek, to jest czosnkowo, a cały sos nie zdąży przejść, więc robimy go od razu, żeby miał czas się przegryźć. A ja robię różne kombinacje, jeśli chodzi o czosnkowy sosik. Teraz dam majonez i śmietanę, bo mam, ale wolałabym dać jogurt z majonezem. No ale nie kupiłam jogurtu, więc nie. Będziemy się rozwodzić nad tym. Śmietaną tylko rozrzedzam troszkę strukturę, żeby było. Można dać troszeczkę ziół do sałatek, bardzo podbijają smak sosu czosnkowego, koperek, co kto woli. Ja dzisiaj robię po prostu taki zwykły z samym czosnkiem. Troszkę czarnego pieprzu dodam. Taka konsystencja już jest odpowiednia. I zostawiamy na chwilkę go, żeby zdążyły się nam smaki przegryźć. Nasze rogaliki po dwudziestu minutach wyglądają tak. Ktoś ma dłonie z azbestu, to może wykładać w ten sposób. Jeżeli nie, to musi wziąć sobie szczypce, bo to jest gorące.
Cyk. I nasze rogaliki wytrawne, gotowe. Jak macie gości, słuchajcie, jak Wam na szybko jest coś potrzebne, to jest kwestia trzydziestu minut, dwudziestu pięciu i macie takie pyszne rogaliki z jakimś wybranym sosem gotowe. Ciepłe, sycące, smakują każdemu, także polecają się na Wasz stół. Taka szybka przekąska zawsze jest lepsza niż pusty stół. Także zachęcam. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie, dziękuję za subskrypcję, za komentarze pod moimi filmikami i zapraszam na kolejne produkcje. Jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają po przekrojeniu, tylko musieliśmy chwilkę zaczekać, aż przestygną, bo były gorące. Proszę bardzo, poprzekrojone, po przekrojeniu są chrupiące, gotowe do zjedzenia. Słuchajcie, ten efekt finalny wygląda w ten sposób. Wszyscy spróbowali, są zachwyceni. Musiałam zostawić troszeczkę na talerzu, żeby Wam to pokazać, bo oczywiście bym nie zdążyła. Możecie uwierzyć, są soczyste w środku od tego sera, pachną wędzoną szynką, przepyszne, chrupiące, ciepłe przekąski. One jak oziębną również nie stracą na jakości, można śmiało zrobić na dłuższe posiedzenie dla gości. Sprawdzi się na sto procent. Także zapraszam serdecznie po przepis i wykonujcie u siebie.